Little Big Planet była grą, z którą Sony wiązało duże nadzieje. Pierwsza część tej przemiłej produkcji nie tylko sprzedała się łącznie w mocno ponad czterech milionach egzemplarzy, ale także zgarnęła pokaźną ilość nagród, a co najważniejsze, zyskała ogromną i oddaną rzeszę fanów. Można by rzec, że gra jest dobra, dlatego też gra w nią duża ilość ludzi. Jednak w przypadku Little Big Planet to właśnie ogromna ilość użytkowników sprawia, iż tytuł jest tak dobry. Dwa lata po premierze pierwszej części, Little Big Planet dwa nie tylko daje nam szansę na poznanie kolejnych przygód szmacianych bohaterów, ale także ze zdwojoną siłą uwalnia potencjał drzemiący w użytkownikach gry. Historia w grze, pomimo dość niewinnego wyglądu bohaterów, niesie ze sobą bardzo duży ładunek emocjonalny. Oto planeta szmaciaków zostaje zaatakowana przez Negativitrona. Ten zły potwór jest zdeterminowany, aby zniszczyć piękny świat Little Big Planet.
Wierz mi, Sackboy, ledwo udało ci się tam uciec przed Negativitronem. Całe szczęście, że byłem wtedy u czata.
Naturalnie rola zbawcy i obrońcy świata spoczywa na naszych barkach.
Wyskakuj.
O, witajcie.
Każdy ze światów jest domem jakiegoś innego bohatera, który po tym jak pomożemy mu oswobodzić jego krainę, przyłącza się do przymierza, które stanowi jedyną linię obrony przed złym Negativitronem.
Cześć, mały!
Historia jest prosta, łatwa w przekazie, a co najważniejsze przepełniona humorem, co naturalnie bardzo dobrze łączy się ze stroną graficzną całej produkcji.
Ruszaj w drogę, przyjacielu. Bracia, na pokład!
Little Big Planet dwa jest grą, w której zabawa online z innymi graczami jest praktycznie od początku zintegrowana z całością. Oznacza to, iż praktycznie każdy aspekt zabawy może odbywać się przy udziale kilku osób siedzących przy tej samej konsoli lub korzystających z połączenia internetowego. Jeśli posiadacie poprzednią część gry, cała wasza zawartość w formie zdobytych elementów, ubrań lub wystroju poda może zostać zaimportowana do części drugiej. Konstrukcja gry w dużej mierze została niezmieniona względem poprzedniej części. Naszym domem jest kapsuła, w której otrzymujemy dostęp do wszystkich form zabawy w grze. Opowieść, będąca zarazem trybem fabularnym, to sześć światów składających się z kilku etapów głównych oraz dodatkowych minigierek. Całość to ponad pięćdziesiąt zróżnicowanych poziomów. Główne etapy, pomimo tego, że swym wyglądem nawiązują do krainy, w której się znajdują, tym razem są niemal całkowicie odmienne w swej konstrukcji, przez co z poziomu na poziom jesteśmy poddawani całkiem nowym wyzwaniom. Sterowanie postacią odbywa się w dwóch pełnych wymiarach, czyli góra-dół, przód i tył. Zachowujemy jednak możliwość przeskoczenia w trzecim wymiarze, czyli nazwijmy to w głąb poziomu, co często pomaga pokonywać nam różne przeszkody. W grze zastosowano system punktów kontrolnych, które są jednocześnie miejscami, w których odradzamy się po śmierci. Ilość żyć jest przeważnie ograniczona, a utrata wszystkich wiąże się z potrzebą ponownego przejścia całej planszy od początku.
Kończące każdy świat walki z bossami stawiają nas w bardziej złożonej sytuacji z często dużo większym od nas przeciwnikiem. Natomiast etapy dodatkowe dają nam możliwość zabawy w różnoraki sposób, gdzie za zdobyte punkty możemy zdobyć kolejne nagrody i elementy dodatkowe. Pomimo że na pierwszy rzut oka niewiele się tutaj zmieniło, w grze znalazły się nowe rozwiązania, jak na przykład kotwiczka, na której możemy się bujać po złapaniu się odpowiedniej powierzchni. Lub zestaw, który daje nam możliwość używania różnej amunicji, jak na przykład babeczki, plazma lub woda. Wprowadzone rozwiązania pozwoliły także na stworzenie etapów o zupełnie nowej mechanice rozgrywki. Często będziemy brać udział w etapach przypominających oldschoolowe strzelaniny kosmiczne. Dużym dodatkiem są także sackboty, czyli małe roboty, które niczym lemingi podążają za naszymi ruchami, co czyni nas bardzo często odpowiedzialnymi za ich los i ich życie. W zamian za opiekę pomagają nam w pokonywaniu kolejnych przeciwności losu. Prócz przechodzenia etapów najważniejsze jest zbieranie często dość sprytnie ukrytych lub wymagających współpracy kilku graczy baniek, zawierających elementy dodatkowe, takie jak nowe kostiumy dla bohaterów, naklejki, materiały lub inne przydatne przedmioty. Little Big Planet to gra, którą można porównać do zabawy klockami Lego. Jasne, że można bawić się nimi zgodnie z zaleceniami instrukcji, jednak prawdziwa przyjemność zaczyna się wtedy, gdy sami zaczynamy składać poszczególne elementy, prowadzeni własną wyobraźnią. Nie inaczej jest też i tutaj. Podobnie jak poprzednio, gra zawiera bardzo pokaźny edytor, w którym ze zdobytych w grze materiałów możemy tworzyć własne poziomy w grze. Edytor, pomimo tego, że jest całkiem przystępny, wymaga czasu na to, aby go poznać. Pomocne mogą być tutaj liczne filmy instruktażowe. Aby najszybciej i najlepiej zrozumieć, jakie możliwości daje nam edytor poziomów, wystarczy tylko przyjrzeć się kilku poziomom stworzonym przez społeczność Little Big Planet. Nowe narzędzia dają możliwość tworzenia niemal odrębnych gier, wraz z możliwością tworzenia nawet własnej muzyki do nich oraz filmowych przerywników, które często same w sobie są formą ekspresji poszczególnych graczy.
Hurry up, you're always late. What are you anyway? I'm Lady Gaga. What are you for Halloween? A ninja. Hiya! I'm a vulture. You look more like a chicken. No, I don't.
Jest to naprawdę potężny edytor. Jeśli myślicie o tworzeniu własnych gier, jest to bardzo dobre miejsce, aby zacząć swoją przygodę na tym polu. Nie tylko nauczycie się od podstaw tego procesu, ale także będziecie mogli sprawdzić, co o waszych kreacjach sądzą inni gracze. A jak wiadomo, to opinia użytkowników w tym sporcie liczy się najbardziej. Gra posiada bardzo przejrzysty oraz co najważniejsze funkcjonalny interfejs na wyławianie z niezliczonej ilości poziomów tworzonych przez graczy tych najlepszych lub najciekawszych. Poziomy są oceniane przez użytkowników, widać, jaki ruch generują, jest nawet lista ulubionych poziomów samych twórców Little Big Planet.
Przed każdym etapem mamy możliwość przyłączenia się do innych graczy. Także podczas właściwej gry możemy przyjąć kogoś do wspólnej zabawy. Z myślą o użytkownikach PlayStation Move na płycie umieszczono specjalną minigrę. Wszystko to sprawia, iż w myśl reklamy gry zabawa w Little Big Planet nie kończy się na przejściu trybu historii. Tak naprawdę jest to tylko początek przygody. Graficznie Little Big Planet dwa nie różni się znacząco od poprzedniej odsłony. Całość dalej jest niesamowicie kolorową, bardzo pozytywną grą. Różnorodne światy zostały poszerzone o sekwencje, które prezentują całkowicie odmienny styl graficzny, co powoduje, że prosta z zasady zabawa nabiera zupełnie innego wymiaru. Muzyka ponownie dobrana jest bardzo starannie i świetnie wpasowywuje się w klimat. W polskiej wersji językowej swych głosów postaciom użyczają między innymi Piotr Fronczewski,
Pora, by sojusz wybrał się na tournée.
Krzysztof Kowalewski oraz Anna Dereszowska.
Avalon? Pan oblicze nauki?
Pomimo niewątpliwych zalet, Little Big Planet dwa ma też kilka słabszych elementów. Całą grę możemy przejść w towarzystwie trzech innych graczy. Niestety często duży tłok wywołuje dość spory chaos. Grając z innymi warto osiągnąć jakąś nić porozumienia co do tego, w jakim tempie pokonamy dany poziom. Często biegnący do przodu szaleńczym tempem gracze zostawiają w tyle innych, a tym samym skazują ich na śmierć. Kamera często także nam nie pomaga niewystarczająco, poszerzając pole widzenia i gubiąc niektórych graczy. Wbrew pozorom gra wcale nie jest taka prosta, jak się wydaje. Niektóre sekwencje są bardzo wymagające i mogą sprawić problem nie tylko młodszym graczom. Słychać także głosy niezadowolenia z powodu zbyt ogólnikowych filmów instruktażowych opisujących narzędzia kreacji poziomów. Bardzo częstym zarzutem wobec drugiej części Little Big Planet jest to, iż na pierwszy rzut oka wydaje się, że gra nie wnosi zbyt dużo względem poprzedniej odsłony. Stylistyka gry oraz forma zabawy jest niemalże identyczna, jednak jak brzmi przysłowie, diabeł tkwi w szczegółach. Little Big Planet dwa nie jest grą, którą po skończeniu z czystym sumieniem można odłożyć na półkę. Kreowany i tworzony przez graczy świat gry jest nieustannie wzbogacany o kolejne poziomy, filmy lub inne elementy. Little Big Planet dwa jest świetną grą, nie tylko dla starszych wyjadaczy. Świetnie sprawdza się także jako platforma dla przyszłych twórców gier lub osób dopiero zaczynających swą zabawę z grami wideo. Jeśli wyjazd rodzinny niestety nie może się odbyć, zabawa w szerszym gronie z Little Big Planet dwa wydaje się idealnym rozwiązaniem.
Więc nadszedł czas lecieć!